W dzisiejszym odcinku pierwsza w Polsce walka mężczyzny z kobietą na Prime. Kasix miała udar. Nieuczesana dostaje papier toaletowy od GBS. Jeśli spodoba Ci się ten film, to zostaw suba, żeby dostawać powiadomienia o kolejnych. Miłego oglądania. Nieuczesana w ostatnich dniach wywołała kilka artykułów w internecie na jej temat po wymianie zdań z marką GBS. O co chodzi? Jakiś czas temu ogłosiła, że postanowiła na pewien czas zrezygnować z kofeiny. Jednak jej decyzja szybko okazała się nietrafiona. W jednym ze swoich wpisów na Twitterze napisała: detoks od kofeiny to najgłupsza rzecz, jaką zrobiłem, a przypominam, że testowałem również detoks sokowy. GBS odpowiedział na ten wpis, zgadzając się z nieuczesaną. W odpowiedzi na to influencerka złośliwie napisała: po waszej mam sraczkę akurat. Firma postanowiła wykorzystać tę sytuację i wysłała jej paczkę, która zawierała papier toaletowy, na którym widniał podpis prezesa marki i administratora ich konta na Twitterze. Ten producent kawy słynie ze swoich oryginalnych i kontrowersyjnych reklam, ale takiej promocji swojej marki jeszcze chyba nigdy nie było. Teraz pomówmy o innej streamerce, a dokładnie Kasix. Tą ostatnio dotknęła bardzo przykra sytuacja, a mianowicie Kasia miała udar. Jak napisała na Instastory, po streamie Remo zadzwonił po karetkę, bo zdrętwiała mi lewa ręka i noga. W szpitalu po badaniu okazało się, że miałam w nocy udar. Jak pisze dalej, wszystko jest już dobrze i czeka na więcej badań. Miejmy nadzieję, że wszystko się unormuje i nie będzie żadnych powikłań. Życzę zdrowia, Katarzyno. No i ostatni newsik. Szczerze, nigdy bym nie pomyślał, że o takim czymś nagram film. Ale przejdźmy do sedna. Jak wiecie albo nie, Prime MMA po długiej przerwie ogłosiło powrót. Ogłosili już takie walki jak Lupa kontra Wielki Bu, Bagietka vs Kapela, Strollowany i Tarzan, Włodarz Don Kasjo kontra Zawodowiec Zadora, Polish Machine i Hunter. Oraz ma zawalczyć również Paweł Jóźwiak, lecz przeciwnik na ten moment nie jest znany. Celowo pominąłem jedną walkę. Otóż na Prime Show MMA 5 ma odbyć się pierwsza w historii polskich freak fightów walka kobiety z mężczyzną. Ewa Piątkowska zawalczy z Push Barberem w boksie. Różni ich 70 kg. Nie wiem, kto wpadł na ten pomysł, <laughs> ale może lepiej nie wiedzieć. Ludzie w komentarzach są mocno podzieleni co do takiego wydarzenia, jednak z moich obserwacji więcej jest na nie. Jeśli chodzi o szansę wygrania tego pojedynku, mimo ogromnej przewagi wagowej, ludzie stawiają raczej na Ewę. I słusznie, ten chłopak po walce z Sobotą pokazał, że więcej nie umie niż umie. Ale może nas wszystkich zaskoczy jakąś przemianą. Wszystko okaże się 1 lipca we Wrocławiu.